Oglądaj W B W na żywo. Bilety i pay-per-view na w b w freestyle kropka p l.
Kamień, papier, nożyczki. Trzy, dwa, jeden. Okej, zacznie Yachu.
Yo!
Temat dla ciebie, przyjemniaczku, to psi fryzjer. Wrocław, dajcie te łapki w górę po raz kolejny i jedziemy. Amen. O, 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 o.
Yo, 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 yo! A on chciał być fryzjerem i powiem to z głowy. No bo szef kurwa bez butów chodzi. Ja ci przypierdolę, ty chcesz być fryzjerem, a masz takie zakole. Yo, cię mam za prostytutkę, psi fryzjer, chce ktoś przygarnąć suczkę? Twoja dupa to jest wkrętka, każdy ją robi na pieska, to proste. Ja mam zawsze ten potencjał, z ciebie to jest pierdolona lesba, a twoja dziewczyna to jest głupia cipa, zapuszczała włosy i przez to ją ciągnę za kucyka. Powiem downie, ona chyba lubi najbardziej, ale ja tu rzucam dobre rapy, jest tak najebany, że nie spadnie chyba na cztery łapy.
Pięć.
Prostytutko, ja tu zawsze powiem równiutko, ej, to proste.
Przejście.
Powiem sobie co za cipa, fajny wąsik, ale cosplay Trynkiewicza.
Yo, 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 fajnie, fajnie, Yachu, ale jedna rzecz.
Przejście.
Tak wyglądam jak Trynkiewicz, ty jebany p***le, czyli co, dzieciaczku? Jednak masz przejebane! Yo, i to jest tak, bo wchodzę na te bity i rzucam dobry rap. Ja jestem jak Trynkiewicz, jebać takich celi, bo odpierdalam czterech chłopców po kolei. Tak się nawija. Wchodzę na tę scenę, wiadomo, naszczam ci tu do ryja. I to jest prosty homie, jesteś czarnym koniem tego wyścigu, jak się ścigamy do ubojni. Wpadam na bitach, bo Bonazinho się tutaj wpierdala z kopyta i to jest proste. Ja nawijam, że moją niunię na pieska Yachu, zajebista rozkmina. Ej, i to jest proste morda, moją niunię na pieska, kurwa, myślałem, że Pejti odpadł. I to jest prosty
Pięć.
Yo.
zamilcz, wy się kurwa tam wymieniacie pisanami.
Yo, yo.
Przejście, zmiana bitu.
Łapki dajcie.
Cztery po cztery.
Wow, yo, yo, ej, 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 ej. Wow, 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 wow. Trynkiewicz nie żyje i taka była akcja. Co to kurwa, chyba reinkarnacja. Yo, wchodzę z punchem, twoja dupa nie jednego konia przyjęła w niespodziance.
Ale zamknij mordę i weź to kurwa skumaj, bo W B W dzisiaj wygrywa wampir z Torunia. I to jest proste, wpadam, jadę w bit, ja jak wampir z Torunia teraz wbijam w ciebie kły.
Mam zamknąć mordę, przecież to jest taka morda. Dupy chyba daje na pasażu nie polda.
Ale jest taką łajzą, on tam obciąga klientom za pół darmo.
Pasaż nie polda, niech będzie zamknięta twoja morda, zajebisty primate sprzed miesiąca. I to jest proste, Szczawiu mówi w pociągu, kurwa, bo nas, ja to chyba rzucę we Wrocławiu.
Ej, ty jebany kurwa matole, sprzed miesiąca twoja, twoja stara ma zarost na dole. Wow, ej, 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 ona się nie goli, ale spójrzcie na tłuka, no bo nie ma kto ją kurwa ruchać.
Ej, okej, no spoko. Yo, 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 yo. A twoja matka też się nie goli. Jadę daję siłę tym bitom od momentu porodu, chyba bardziej jebie cipą. I to jest proste, jadę mam te skille, bardziej jedzie cipą, Yachu, bo się urodziłeś.
Po ostatnich!
A ty jesteś jedynym dzieckiem, to było dobre, od wtedy twoja matka popiera już aborcję. Yo, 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 popiera aborcję, ale kurwa, gdzie była puenta? Ma jedno dziecko, no bo uczy się na błędach.
Ej, okej, okej. Okej, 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 ej.
Ostatnie!
I to jest proste, yo. I wpadam, cisnę tego cela, ja dziś wycinam tego błota, tak jak doktor Gizela. I to jest proste, yo. I... Ej, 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 a ty jesteś jedynakiem, co za jebana pała, masz rodzeństwo, ale matka o tobie zapomniała.
Koniec! Okej, szanowna publiczności. Czy w tym starciu lepszy był Yachu? Czy może BONAZINHO? Ciężko stwierdzić, więc jeszcze raz oddajecie głos na jednego. Yachu? Czy BONAZINHO? No i kurwa nie wiem. Dobra, poczekajcie, poczekajcie. Czy chcecie dogrywkę? Macie już jakąś sugestię? Co możecie zrobić? Ja się nie wpierdalam w robotę. Trzy, dwa, jeden. Przechodzi BONAZINHO. Panie i panowie, poprosiłbym o ogromny hałas dla Yacha!